Cześć, witajcie w serialowym rozkładzie jazdy na luty 2018. Mamy za sobą rekordowy styczeń, jeśli chodzi o ilość premier i powrotów. Podejrzewam, że nie widzieliście jeszcze pewnie z połowy seriali, które wtedy ruszyły. Luty pod tym względem będzie trochę lepszy, to znaczy będzie mniej tych nowych seriali, co absolutnie nie oznacza, że będzie ich mało, po prostu będzie ich troszkę mniej. Będzie też kilka naprawdę mocnych premier. Mamy tą listę podstawową, mamy też listę uzupełniającą, także na pewno nie będziecie narzekali na brak seriali do oglądania. Pełną listę znajdziecie tradycyjnie w opisie tego wideo. Jeżeli o jakimkolwiek tytule nie wspomnieliśmy, zapomnieliśmy albo po prostu nie wiedzieliśmy, to koniecznie dopisujcie w komentarzach. A teraz przejdźmy już do rzeczy. Altered Carbon, nowość, premiera 2 lutego, Netflix. Co się stanie, jeśli ludzie będą mogli żyć wiecznie, a ich ciała staną się tylko wymienialnymi powłokami? Na te pytania próbuje odpowiedzieć najnowsza serialowa superprodukcja od Netflixa, będąca dość luźną adaptacją powieści Richarda K. Morgana pod tym samym tytułem. W roli głównej występuje znany m.in. z The Killing Joel Kinnaman, a towarzyszą mu m.in. James Purefoy i Kristin Lehman. Dziesięcioodcinkowy serial kosztował ponad 70 milionów dolarów i promowany jest jako serialowa odpowiedź na Blade Runnera. Czy faktycznie o tym możecie dowiedzieć się więcej z naszej recenzji, którą znajdziecie na kanale. Channel Zero Butcher's Block, sezon 3, premiera 7 lutego, Syfy. Pierwszy sezon był taki sobie, drugi całkiem niezły, czas przekonać się, jak wypadnie trzeci. Wyprodukowany przez Syfy Channel Zero, inspirowany jest legendami miejskimi i tak zwaną creepypastą. W sezonie trzecim, który również składał się będzie z 6 odcinków, poznamy historię dwóch sióstr, Alice i chorej na schizofrenię Zoe, które przeprowadzą się do małego miasteczka w nadziei na nowe życie. Tam poznają tajemniczą rodzinę Peachów, którzy zaproszą je do swojego domu i obiecają im życie bez trosk i lęku. W roli głowy rodziny Peachów wystąpi Rutger Hauer. Here and Now, nowość, premiera 11 lutego, HBO. Jeśli znacie takie serialowe tytuły jak Six Feet Under czy True Blood, to na pewno wiecie, kim jest Alan Ball. Zdobywca Oscara za American Beauty lata temu podjął współpracę ze stacją HBO, dla której właśnie przygotował swój najnowszy serial, 10-odcinkowy Here and Now. Gatunkowo jest to coś z pogranicza obyczajówki i serialu supernaturalnego, duży nacisk kładącego na relacje między głównymi bohaterami. Są nimi Audrey Black i Greg Bishop, ich biologiczna córka i trójka adoptowanych dzieci. W rolach głównych występują Holly Hunter i Tim Robbins.
Our Cartoon President, nowość, animacja, premiera 11 lutego, Showtime. Polacy mają swoje ucho prezesa, a Amerykanie będą mieli Our Cartoon President, czyli animację w prześmiewczy sposób opowiadającą o losach prezydenta Trumpa w Białym Domu. Producentem wykonawczym kreskówki jest Stephen Colbert, komik, aktor, scenarzysta i prowadzący popularnego programu telewizyjnego The Late Show with Stephen Colbert. A ponieważ satyra polityczna w Stanach bywa naprawdę ostra, można się spodziewać, że Our Cartoon President będzie raczej po bandzie. Niestety będzie też pewnie na tyle insidersko, że niektóre dowcipy dotyczące niuansów polityki USA mogą być dla nas niezrozumiałe. Everything Sucks, nowość, premiera 16 lutego, Netflix. Jak wielka może być siła nostalgii, przekonał się dość dobitnie Netflix na przykładzie Stranger Things. Nic dziwnego, że idzie dalej, tym razem celując w milenialsów, czyli tych, których okres dorastania i młodości przypadły na lata 90. Dziesięcioodcinkowe Everything Sucks to kolejna wariacja na temat szkolnego życia, niczym kultowe już dziś Cudowne Lata czy Freaks and Geeks. Szkoła jest bowiem jak świat w pigułce, z pełnym przekrojem typów osobowości, konfliktami, romansami i całym spektrum towarzyskich katastrof. Życie nastolatków najlepiej też pokazuje ówczesne mody, czyli w tym przypadku epokę sprzed social mediów i smartfonów. Seven Seconds, nowość, premiera 23 lutego, Netflix. Gdyby mało Wam było ostatnio kryminalnych antologii, to Netflix ma dla Was coś nowego. Tym razem od Veeny Sood, którą pamiętać możecie między innymi jako showrunnerkę głośnego The Killing. Pierwszy sezon Seven Seconds ma być luźną adaptacją rosyjskiego filmu pod tytułem The Mayor i opowie historię wypadku, którego ofiarą pada ciemnoskóry nastolatek z Jersey City. Sprawcą jest młody policjant, który po namowach kolegów decyduje się incydent zatuszować. Serial skupia się nie tylko na śledztwie, ale na kwestiach społecznych, prawnych i rasowych. Pierwszy sezon ma mieć 10 odcinków. The Walking Dead, druga połowa ósmego sezonu, premiera 25 lutego AMC, a w Polsce 26 lutego Fox. Pierwsza połowa ósmego sezonu The Walking Dead zakończyła się w dosyć przygnębiający sposób. Niestety początek drugiej też nie zapowiada się szczególnie pozytywnie, biorąc pod uwagę fakt, że prawdopodobnie to właśnie w pierwszym odcinku po zimowej przerwie pożegnamy jednego z głównych bohaterów, który był w serialu dosłownie od pierwszego odcinka. Miejmy też nadzieję, że akcja zrobi się z czasem mniej zagmatwana i wreszcie coś z tego wszystkiego wyniknie, na przykład to, że zobaczymy ostateczną konfrontację między Rickiem a Neganem.
Good Girls, nowość, premiera 26 lutego, NBC. W ostatnim czasie dosyć rzadko polecamy Wam nowe seriale wyprodukowane przez duże ogólnodostępne amerykańskie stacje takie jak ABC, NBC czy CBS. Wynika to z faktu, że kablówki i platformy mają po prostu dużo więcej ciekawych produkcji do zaproponowania. Dawno jednak nic mnie tak nie zainteresowało jak serial Good Girls od NBC o trzech zwykłych kobietach z przedmieść, które w desperacji decydują się obrabować supermarket. W rolach głównych wystąpią znana z Mad Men Christina Hendricks, Retta, którą możecie pamiętać z Parks and Recreation, oraz Mae Whitman, znana m.in. z Masters of Sex. Pierwszy sezon ma mieć 10 odcinków. Unreal, sezon trzeci, premiera 26 lutego, Lifetime. Po 2 latach przerwy powraca ulubieniec amerykańskich krytyków oraz jedno z najlepszych guilty pleasures, jakie kiedykolwiek nakręcono. The Looming Tower, nowość, miniserial, premiera 28 lutego, Hulu. Chociaż do niedawna Hulu trudno było rywalizować na ambitne produkcje z Netflixem, HBO czy Amazon Prime, po sukcesie The Handmaid's Tale platforma wyraźnie nabrała rozpędu. The Looming Tower to 10-odcinkowy miniserial, którego fabułę oparto na głośnym reportażu Lorenza Wrighta opowiadającym o losach osób zaangażowanych w ataki terrorystyczne z 11 września 2001 roku, a także o tym, jak rywalizacja między FBI i CIA ułatwiła terrorystom ich dokonanie. Producentami serialu są Dan Futterman, scenarzysta takich filmów jak Capote czy The Foxcatcher, oraz Alex Gibney, dokumentalista znany m.in. za Going Clear, Scientology and the Prison of Belief. Poza tym swoje premiery i powroty w lutym 2018 mają A.P Bio, nowość, premiera 1 lutego. Homeland, sezon 7, premiera 11 lutego. This Close, nowość, premiera 14 lutego. Stargate Origins, nowość, premiera 15 lutego. Mozart in the Jungle, sezon 4, premiera 16 lutego. Marseille, sezon 2, premiera 23 lutego. Ash vs. Evil Dead, sezon 3, premiera 25 lutego. iZombie, sezon 4, premiera 26 lutego. Shoot the Messenger, nowość, premiera 26 lutego. Tyle jeśli chodzi o premierę lutego. Oczywiście koniecznie piszcie, na które seriale czekacie najbardziej. Oglądajcie też nasze recenzje przedpremierowe, dlatego że kilka z tych seriali już zrecenzowaliśmy.
A następne zrecenzujemy w najbliższych dniach. Więc piszcie koniecznie, na co czekacie, co będziecie oglądać. Jeżeli o czymś zapomnieliśmy albo o czymś nie wspomnieliśmy, to koniecznie dopisujcie w komentarzach. A poza tym to koniecznie lajkujcie, subujcie nasz kanał, wpadajcie na Facebooka, Instagrama, Twittera, możecie zostać członkami grupy Ogarniamy Seriale na Facebooku, możecie też zostać naszymi patronami na Patronite, chociaż nie musicie. No i do następnego oczywiście.